Nauczę Was skracania ułamków w minutę, posłuchajcie. Dlaczego my mamy tutaj 4 piętnaste po skróceniu? Słuchajcie, 12 podzielić na 3 to 4, a 45 podzielić na 3 to 15, więc to będzie 4 piętnaste. I już nie mamy takiej liczby, przez którą podzielimy zarówno czwórkę i piętnastkę, żeby jeszcze bardziej skrócić. To teraz przez jaką liczbę muszę podzielić 4 i 14, żeby skrócić? Przez 2, prawda? 4 podzielić na 2 to 2, 14 na 2 to 7, czyli to będą 2 siódme. Teraz, przez jaką liczbę dzieli się zarówno 15 i 21? No, kto z Was wie? Przez 3, tak? To 1 przepisujemy. 15 podzielić na 3 to 5, 21 na 3 to 7. Mamy 1 i 5 siódmych. Teraz tutaj 8 przepisujemy, 6 i 15 przez jakie liczby możemy skrócić? Przez 3. 6 na 3 to 2, 15 na 3 to 5. Mamy 8 i 2 piąte. Teraz tutaj, przez jaką liczbę możemy skrócić zarówno 9 i 24? Przez 3, no to 4 przepisujemy, 9 na 3 to 3, 24 na 3 to 8, mamy 4 i 3 ósme. I dajcie znać, czy dobrze wytłumaczyłam, czy rozumiecie i czy mam tutaj dla Was tłumaczyć następne zagadnienia.